Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj kolejna rozmowa z panem doktorem Sławomirem Ozdykiem. Witaj, Sławku.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Mam do ciebie pytanie dotyczące wizyty pana Mentzena w Berlinie. Wszyscy Polacy najczęściej obchodzą rocznicę Powstania Warszawskiego w Polsce. Zresztą jest to zawsze okazja też do różnych dyskusji, bo wiadomo, że nie jest to jednoznaczne wydarzenie. Tak jak często Grzegorz Braun wspomina, mówiąc o, o tych, którzy brali udział w powstaniu, chwała bohaterom, hańba prowokatorom, bo niestety sama decyzja polityczna była chyba zła. W złym momencie nie obliczono środków, jakimi Polacy dysponowali i skończyła się ta decyzja tragedią narodową. Niemniej Mentzen wybrał się i to w większej grupie z banerem, w koszulkach z Polską walczącą do Berlina. Odpalił racę. Rozumiem, że było to odpalenie rac legalne, czy nie? To też zaraz chciałbym usłyszeć. No i manifestował właśnie ten, ten dzień nie w Warszawie, ale, ale w Berlinie. Jak do tego odniosły się na przykład środowiska prawicowe, na przykład Alternatywa dla Niemiec? No bo to jest trochę takie wchodzenie ze swoimi obchodami na obce podwórko. Co ty o tym sądzisz?
Zasadniczo jest obsikiwanie terenu, tak, panie redaktorze? No, pan doktor Mentzen pojechał do Berlina i obsikał, i obsikał y, Bramę Brandenburską. Więc tak, po kolei. Po pierwsze, Niemcy nie mają najmniejszego problemu z tym, iż y, co roku obchodzona, przynajmniej ci Niemcy, których ja znam, i to, co czytałem po wystąpieniu pana Mentzena w Berlinie, nie mają problemu z obchodzeniem rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Uważają to za, za normalne. Natomiast mają problem, jak widzę w tych wpisach i w tej dyskusji, która się rozpętała po tym, co zrobił pan doktor Mentzen, mają problem z tym, iż pan doktor Mentzen przyjechał i zrobił teatr dla gojów pod Bramą Brandenburską. Tutaj Mentzen, z Mentzenem mają pewien kłopot. Dlaczego on akcję skierowaną na rynek wewnętrzny, to jest akcja skierowana tylko i wyłącznie na rynek wewnętrzny, czyli na rynek polski, przenosi prowokacyjnie do Berlina. Ja dokonałem trzy wpisy na Twitterze, taki tryptyk zrobiłem, no bo oczywiście świat polskiej polityki, może świat nie, światek polskiej polityki się od razu podzielił. Jedni mówią super akcja, należy Niemców edukować, drudzy mówią co za debil. A nie uważam, że to była super akcja z bardzo prostego powodu, iż pan doktor Mentzen wykorzystał w sposób cyniczny, w sposób cyniczny te niskie instynkty, czyli wykorzystał kwestię, wykorzystał kwestię resentymentów powstańczych, czyli kwestię tego, iż Polacy bardzo, ale to bardzo wysoko, wysoko w swoich emocjach stawiają rocznicę Powstania Warszawskiego, nie zwracając w ogóle uwagi na to, jaki może mieć to, jakie może mieć to reperkusje międzynarodowe. Więc Niemcy są zaskoczeni tym, iż przeniesiono rocznicę pod Bramę Brandenburską. Znają i wiedzą o tym, co się dzieje na polskich stadionach, wiedzą, jakie banery są wywieszane na polskich stadionach, ale byli zaskoczeni, byli zaskoczeni tą akcją w, byli zaskoczeni tą akcją pod Bramą Brandenburską. Uważają, że było to w czasach, kiedy Europa znajduje się w stanie w takim, w jakim się znajduje, czyli gospodarczo, politycznie, jest pod ostrzałem. Było to działanie nieprzemyślane i które nie przyniesie nic dobro, dobrego w relacjach, w relacjach polsko-niemieckich. I ten, ten aspekt, że Niemców należy edukować, Tu nic nie zmieni, taka jedna akcja to nie jest żadna edukacja. Media mainstreamowe prawie w ogóle tego tematu nie zauważyły, a media prawicowe, na przykład te związane z A F D, oczywiście to mocno, mocno, mocno komentują. No, zwróćmy uwagę, że pan, czy posłowie pana posła Mentzena z jego partii, z Nowej Nadziei, są w frakcji z A F D w Europarlamencie. Mówię tutaj o pani Zajączkowskiej, mówię tutaj o panu Sypniewskim, mówię tutaj o panu pośle Tyszce. Um, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to jeszcze mi taka, czyli to, co mówi pan poseł Grzegorz Braun, iż nie można mieć poobrażanych wszystkich sklepików, e, wszystkich sklepików przy jednej ulicy. Weźcie Państwo pod uwagę, że mamy sytuację taką, że pan, to nie jest pierwszy filmik pana doktora Mentzena, nagrał jeden filmik we Lwowie, drugi filmik nagrał pod ośrodkiem na cmentarzu Orląt we Lwowie, drugi filmik nagrał pod ośrodkiem w Eisenhüttenstadt, czyli pod ośrodkiem migrackim w Eisenhüttenstadt, no i teraz trzeci nagrał w Berlinie. Wszystkie skierowane na rynek wewnętrzny, ale czy te filmiki z Lwowa, ten filmik w Eisenhüttenstadt cokolwiek zmieniły? No nie, no nie, nic nie zmieniły. A jak była, jak była debata, jak było głosowanie to wstępne za przedłużeniem tam, wiecie, tych wszystkich ułatwień dla Ukraińców, to pan, pana Mentzena na tym głosowaniu nie było, on po prostu, po prostu nie głosował. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa, co też jest podnoszona tutaj w niektórych mediach, czy ta akcja pana doktora Mentzena nie miała być akcją, która miała skłócić prawą stronę sceny politycznej, bo pan doktor Mentzen występuje, no to jasne, przeciwko Rosji, jak żeby inaczej, w mniejszej części, bo Banderyzm zauważył po trzech latach wojny na Ukrainie, zauważył Banderyzm, w mniejszej części występuje przeciwko, przeciwko Ukraińcom, a jak dochodzi do głosowania, to go nie ma. No i teraz oczywiście wpisuje, czy wchodzi w buty części PiSu i e, odpala racę pod, pod Bramą Brandenburską. E, takie cyniczne działanie, tym bardziej, że tam byli chyba tylko i wyłącznie politycy Nowej Nadziei, nie było tam polityków Ruchu Narodowego, czyli cała Konfederacja w tym udziału nie brała, nie było tam też europosłów pana doktora Mentzena. No i odpalenie tych rac, to już co pan redaktor mówił, też oczywiście, panie redaktorze, nie było legalne. Panowie zostali, wszyscy, którzy tam byli, zostali wylegitymowani. Pan doktor Mentzen został uznany za przewodniczącego zgromadzenia, czyli będzie głównym odpowiedzialnym, i odpalanie rac, czy odpalanie pirotechniki od V jeden, czyli tej naj, najlżejszej, jakiejś, nie wiem, cympletki u nas, nie wiem, czy komuś jeszcze będzie mówiło słowo cympletka coś, ale, ale od V jeden do V cztery jest pod Bramą Brandenburską przez cały rok zakazane. Tam grozi mandat nawet do dziesięciu tysięcy euro.
A też jeżeli, jeżeli mamy do czynienia w miejscach o znaczeniu historycznym i może dojść do zagrożenia zdrowia i życia, to można mieć też zarzuty prokuratorskie. Więc to się tak nie skończy. Panowie zostali tam spisani. Panowie oczywiście ci, co mogli, najprawdopodobniej przedłużyli, to też nie wiem tego, ale wiem, że pokazywali paszporty, więc domyślam się, że mieli paszporty dyplomatyczne. Przekazywali, przekazywali, pokazali swoje paszporty, więc, więc tym, którzy mają paszporty dyplomatyczne, no nie będzie tak łatwo, wiecie Państwo, ich tam pociągnąć do odpowiedzialności. Natomiast zostali pouczeni o tym, z informacji, które posiadam, zostali pouczeni o tym, co zrobili. Zostali pouczeni, że będzie taka, takie, takie, takie działanie przeciwko nim będzie, będzie wszczęte. Gorzej z tymi osobami, które nie miały paszportów dyplomatycznych, a również miały odpalone race. No, policja berlińska jest bardzo, bardzo rygorystyczna w tym kwestii, szczególnie pod Bramą Brandenburską. Proszę pana, że Brama Brandenburska to jest najbardziej pilnowane, najbardziej pilnowane miejsce w Berlinie. Tam, gdzie panowie odpalili te race i rozwiązali ten, ten baner, po jednej stronie znajduje się, jak patrzymy na tych panów, jak stoją, po lewej stronie znajduje się ambasada amerykańska, po prawej stronie znajduje się ambasada francuska, z tyłu za hotelem Adlon znajduje się ambasada brytyjska, na rogu vis-a-vis hotelu Adlon znajduje się ambasada węgierska, kawałeczek dalej już otwarta, świeżo otwarta ambasada polska, a jeszcze dalej ambasada rosyjska. To jest takie kondominium ambasad i tam e, policja jest non-stop, więc było jasne, że ci policjanci natychmiast się tam znajdą. Najpierw przyjęło chyba dwóch policjantów albo trzech, a potem było około sześciu, siedmiu i tak to wyglądało. Panowie, którzy brali w tym udział, moim zdaniem działali naprawdę tylko i wyłącznie na rynek, na rynek, tylko i wyłącznie na rynek swój wewnętrzny, na rynek polski. Zastanawiali się na przykład, czy nie będą, czy będą skuci i rzuceni na ziemię. To fajnie by się ograło, filmik w ogóle jest fajnie zrobiony, to bardzo ładnie wygląda, to od strony politologicznej, od strony propagandy jest super. No tylko co dalej? Pytania są następujące. No, po co pan doktor to zrobił? Moim zdaniem tylko na swój własny egoistyczny rynek wewnętrzny. Czy Niemcy to zauważą? No oczywiście nie będą robili z tego żadnego highlight. Nie będzie tutaj żadnych wielkich artykułów w prasie. Może gdzieś tam coś się ukaże, ale nie zapomną tego. Na pewno tego nie zapomną. Czy A F D to zauważyła? Zauważyła. Czy A F D to zapomni? No nie, nie zapomni. Czy A F D, nie wiem, wyrzuci grupę posłów z frakcji? Raczej na dzień dobry nie, bo będzie im brakowało, żeby mieć frakcję w Europarlamencie. Na pewno będą jakieś rozmowy w tym temacie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale wszyscy zauważą, że facet jest niestabilny, że nie można z nim prowadzić żadnej paneuropejskiej czy transgranicznej polityki, że filmikami na TikToku będzie, będzie robił swoją własną politykę, głównie na rynek wewnętrzny.
Rozprawa, jakieś tam zarzuty, oczywiście, że będą. Nie wiem, czy to się skończy tak jak w pos-, w, przy pośle Braunie, że będą <laughs> występowali o, o zdjęcie immunitetu do tej sprawy dla tych wszystkich panów, ale, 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 ale. Moim zdaniem, panie redaktorze, aby kończyć, aby zakończyć ten temat, po prostu teatr dla gojów, dla rynku wewnętrznego, który może odbić się bardzo mocno na kontaktach międzynarodowych. Nie mówię, że dzisiaj, ale w przyszłości na pewno.
Jeżeli chodzi o komentarze w Polsce, to też one się pojawiły. Zresztą, tak jak powiedziałeś, to była akcja skierowana na rynek polski, a nie na niemiecki. Była to taka w pewnym sensie no, prowokacja zrobiona pod Bramą Brandenburską. Jedną z osób, która najostrzej zareagowała, stając w obronie Mentzena jak niepodległości, była doktor Mandrela. Doktor Mandrela broń, broni doktora Mentzena, a przy okazji tobie się obrywa. E, powiedz, czy to jest jakiś uraz psychiczny u pani Mandreli, że ona, e, no, e, jak nie Grzegorza Brauna, to ciebie atakuje, bo tak jakby nie miała innych e, tematów ważniejszych w polityce polskiej.
Nie no, pani, pani doktor chyba jest już, mówiąc w cudzysłowie, zadaniowana na kierunku korony, więc każdy, kto atakuje, atakuje, jej zdaniem atakuje doktora Mentzena, e, musi otrzymać odpowiedź od pani doktor Mandreli. Ja jej po prostu wrzuciłem pod jej wpisem, e, wrzuciłem pod jej wpisem ten link z tego, chyba z pierwszej części mojego tryptyku na ten temat, bo ja trzy wpisy dokonałem, jakby tak rozkładając na czynniki pierwsze działalność pana doktora w tym Berlinie, bo uważam to działanie za bardzo cyniczne, nieprzemyślane i e, o takich niskich, niskich, niskich pobudkach, więc e, za niczym nic za tym nie stoi, nic stać nie będzie. Jeszcze raz przypominam, jeden filmik z Lwowa, drugi filmik z ośrodka w Eisenhüttenstadt, teraz filmik z Berlina. Pan doktor kręci filmiki, a realnego przełożenia nie ma w tym żadnego. Będzie to miało oczywiście swoje konsekwencje, nie dzisiaj, nie jutro, ale konsekwencje będą na pewno. I czy można współpracować transgranicznie? Przecież geopolityka się zmienia. No chyba wszyscy zauważyli, że Amerykanie zmieniają już swój stosunek zarówno do Ukrainy, jak i do Niemiec. I z kim, i z kim Amerykanie mają w Polsce prowadzić politykę, a pan doktor Mentzen, może tak powiem, no jest tutaj, dąży do tego, aby wspólnie chyba z PiS-em, bo właściwie to nie wiem z kim, być odpowiedzialny za polską politykę. No jak można rozbić politykę z facetem, który obraża wszystkich, począwszy od Rosji, a skończywszy na Niemcach. No może, może jedynie obraził jeszcze Izraela, więc może w tamtym kierunku pan doktor będzie szedł. Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Fakt jest taki, iż działania pana, działania pana doktora są działaniami takimi krótkoterminowymi, jak ja to nazywam. Działania pana doktora nie są działaniami, które potem można przełożyć na jakieś inne kwestie międzynarodowe, bo wyobraźcie sobie państwo, a to nastąpi, Iż remontowana jest rura. Nord Stream jest remontowany, gaz znowu popłynie z Rosji do Niemiec. I jakoś będziemy musieli jako Polska się w tym odnaleźć. To jest taki jeden malutki przykład. Już coś się tam mówi, czy nawet już robią, że zabezpieczają tą rurę, ale od dłuższego czasu przecież wszyscy naokoło mówią, że rura będzie naprawiona i gaz popłynie. I co my wtedy zrobimy, tak? Jak się my wtedy zachowamy? Kto go wyślemy? Wyślemy do Rosji pana, wyślemy do Rosji pana doktora Mentzena i pan doktor Mentzen pojedzie do Rosji i będzie na ten temat rozmawiał. Albo wyślemy go do Berlina, tak? I będzie na ten temat rozmawiał. Więc zostawmy to, to ten, przejdźmy do pani doktor. Pani doktor oczywiście napisała, no bo wiadomo, jak Putin dobry na wszystko, napisała, kto najbardziej krytykuje pana doktora Mentzena? Oczywiście pan doktor OZDYK, który był ochroniarzem Putina. No i tutaj wrzuciła zdjęcie chyba moje, z, gdzie stoję obok Putina, zdjęcie z dwa tysiące dziewiątego roku. Tak, oczywiście, no, znalazłem się, ale nie byłem ochroniarzem Putina, tylko byłem ochroniarzem ministra rolnictwa Federacji Rosyjskiej. Byłem chyba trzy lata z rzędu tego samego ministra, potem chyba jeszcze raz pani, która była ministrem i potem jeszcze jej następcy. To się działo chyba przez okres pięciu lat. Putin był, o ile się nie mylę, w, na Zielonej Niedzieli, bo to się zawsze było raz do roku, znaczy nie, no raz do roku, jak była te targi Zielonej Niedzieli Grüne Woche. Putin był chyba tam w dwa tysiące dziewiątym roku, a ja poznałem pana na przykład posła Brauna w dwa tysiące dziewiętnastym. W dwa tysiące dziewiętnastym zacząłem swoją aktywność polityczną, a to działo się w dwa tysiące dziewiątym. Faktycznie są zdjęcia, jak stoję obok, obok Putina, który zwiedzał największą halę, największą halę na targach Zielonej Niedzieli mieli zawsze Rosjanie, wielka hala wynajęta. Tam na przykład Niemcy podpisywali z nimi umowy na zakup mięsa dla reniferów. Hodowano renifery i sprzedawano je, sprzedawano je w Niemczech. Niemcy zawsze tam robili interesy z Rosjanami na tej, na tych targach Zielonej Niedzieli. Putin był, przyjechał, podawał sobie, robił sobie z każdym zdjęcie, z każdym się witał, z tych oczywiście wystawców, którzy tam byli. Obok Putina szedł mój minister, którego wówczas chroniliśmy jako firma, i niemiecka minister rolnictwa. Były taki, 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 takie trzy osoby główne, które szły, to było wszystko ograne, okręcone i, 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 i w pewnym momencie w tym całym rozgardiaszu faktycznie znalazłem się bardzo blisko, bardzo blisko pana Putina i zostałem nawet chyba przez jego szefa, jego szefa tego, tego protokołu dyplomatycznego poproszony o to, aby przyspieszać ten, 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 to przejście, to przejście tej całej delegacji, bo wówczas już był chyba Putin pół godziny czy dwadzieścia minut spóźniony na spotkanie z panią kanclerz Merkel.
No to, to też nie jest tak proste i nie jest tak łatwo, żeby znaleźć się, żeby znaleźć się w tym kręgu ochroniarskim, który takimi rzeczami się zajmuje, bo zasadniczo takimi rzeczami zajmują się przecież służby państwowe. W Niemczech jest to B K A, Bundeskriminalamt, w Polsce, Państwo wiecie, jest to Służba Ochrony Państwa, a tutaj, tutaj ze względu na to, że, że przyjeżdżał co roku minister rolnictwa, no to poproszono nas. No i dzięki temu miałem możliwość zajrzeć za te kulisy, za te kulisy ochrony właśnie tych politycznych V I P-ów. Byłem też podczas rozmów między na przykład świętej pamięci Andrzejem Lepperem, który był wówczas ministrem rolnictwa, a ministrem rolnictwa Federacji Rosyjskiej. Byłem też chyba, jak byli przedstawiciele P S L-u, ministrami rolnictwa. No to troszeczkę, troszeczkę się, szanowni Państwo, naoglądałem. Tak, tak, byłem. Byłem, robiłem, ale taki jest mój zawód, jestem ochroniarzem. Taki jest mój zawód, to był rok dwa tysiące dziewiąty. Pani Mandrela próbowała uderzyć moim zdjęciem z Putinem, czyli Putin dobry na wszystko, uderzyć we mnie, czyli zdjęciami, które sam opublikowałem chyba w pierwszej już kampanii do Sejmu dwa lata temu. Opublikowałem te zdjęcia, jest nawet artykuł, który napisał chyba Najwyższy Czas na ten temat, co robiłem, jak robiłem. Żadna tajemnica, żadna nowość. Nie odniosła się pani Mandrela do tego, co napisałem na temat akcji pana doktora Mentzena w Berlinie, natomiast odniosła się oczywiście do Putina. Jak już mówiłem, panie redaktorze, Putin dobry na wszystko.
No właśnie, Putin dobry na wszystko, zwłaszcza w okresie kanikuły politycznej, bo jednak mamy troszeczkę okres kanikuły, zwłaszcza sierpień jest takim miesiącem, kiedy większość eurodeputowanych wyjeżdża na, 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 na wakacje. Grzegorz Braun też jest na wakacjach. W Polsce w zasadzie będzie tylko zaprzysiężenie nowego prezydenta i potem ta kanikuła również trafi, trafi do Polski. Jak oceniasz w ogóle ten moment? Czy sądzisz, że bo może my po prostu niepotrzebnie ludziom w sierpniu zawracamy głowę polityką, bo, bo ta kanikuła no, rządzi się swoimi prawami. Nic ciekawego oprócz e, pana doktora Mentzena i pani doktor Mandreli nie, nie, nie da się, jak widać, powiedzieć.
Nie, no to oczywiście akcja pana doktora Mentzena była akcją bardzo, bardzo medialną i to jest, to było super zrobione, było dobrze ograne. Gdyby jeszcze Niemcy rzucili ich na glebę, mówiąc kolokwialnie oczywiście ich skuli, to było to jeszcze lepiej wyglądało. No, od tej strony jest to naprawdę super zrobione, to jest, to jest był bardzo dobry pomysł. Ja tego pomysłu jako pomysłu w ogóle nie neguję. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem, że coś takiego można było zrobić. Tylko ja neguję cały czas fakt, iż doktor Mentzen zrobił to krótkowzrocznie pod swój maleńki światek wewnętrzny Polski. Mówię pod swój, dlatego że jak dochodzi do głosowania, to go nie ma, jak ma być w Sejmie, to go nie ma. Nagra od czasu do czasu jakiegoś, jakiś film, jakiegoś TikToka i, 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 a pani doktor zaraz, nie odnosząc się merytorycznie do tego, co napisałem, oczywiście zaraz uderza w Putina. Cały czas się zastanawiam nad jednym. Kto doradza panu doktorowi Mentzenowi? Dlaczego kazał mu pojechać do Berlina? Jak to się stało, że na przykład sobie spacerował po cmentarzu we Lwowie i sobie nakręcał te filmiki, Ukraińcy nic mu tam nie mówili, nie robili, no to o tym już mówiłem, że się nad tym też zastanawiałem. Nakręcenie filmików w jakiejś odległości spod ośrodka w Eisenhüttenstadt, bo patrzyłem, gdzie on tam stał, jak to nakręcał, to tam jest, to jest pikuś, to tam każdy może sobie powiedzieć, no ale po co pojechał do Berlina i po co, i po co odpalił tę racę w tym Berlinie? Mamy się na, naprawdę z wszystkimi poobrażać. Kto nam zostanie? No kto nam zostanie? No kto nam zostanie? Starsi, mądrzejsi? Po co to było zrobione? To jest, to jest naprawdę, naprawdę ciekawa sprawa. Wszyscy mówią, jakie fajne, tutaj edukujmy Niemcy, bla, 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 bla. Ale się pytam, po co? Po co? No przecież co, Niemcy nie zdają sobie sprawy, co się działo pierwszego sierpnia, nie widzą tych opraw kibicowskich na stadionach. Po co jeszcze to? No i dochodzę powolutku do wniosku, że może, może miało tak być, może trzeba obrażać ruchy prawicowe w Europie, może nie ma być ruchów prawicowych w Europie. Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Nie, nie ma sezonu ogórkowego. Oczywiście posłowie za chwileczkę będą, będą mieli wakacje, ale dzieje się bardzo dużo, dzieje się bardzo dużo na granicach, szanowni państwo. To, to nam się tylko tak wydaje, że tam się nic nie dzieje. Różnego rodzaju, różnego rodzaju y, piąte kolumny działają. Przemyt do Polski uchodźców, nachodźców idzie cały czas. Tutaj dużo rzeczy będzie się, będzie się jeszcze wokół tego kręciło. Zauważcie, że coraz więcej osób przejmuje retorykę posła Grzegorza Brauna i próbuje mówić Braunem, mimo że Braunem nie są. No nie wystarczy mówić Braunem, aby być Braunem, więc nawet jeżeli posła Brauna teraz w kraju nie ma, cały czas toczą się kwestie z nim związane. Eee, czyli jak Państwo widzieliście, Bodnar wyrzucony przez Tuska, bo był za mało, za mało czekistowski, za mało przypominał Dzierżyńskiego. Eee, jeszcze rzutem na taśmę skierował, skierował sprawę do sądu. Dziś chyba jest, jest odbierany immunitet, czy będzie próba odbierania immunitetu, czy to jutro, do sprawy, czyli flagi, flagi, jak to się mówi, flagi Unii Europejskiej. Unia nie ma flagi, a nie ma żadnego hymnu, tak? Ona do wolności nie jest żadnym hymnem. Romanowi, posłowi Romanowi Fritzowi. Więc tu się dzieje, tu się będzie działo. To nie ma tutaj takich, że to był ten. Oczywiście, no posłowie pojadą sobie na te urlopy, ale sytuacja jest bardzo dynamiczna i będzie się dynamicznie zmieniała. Z tego, co ja się ostatnio dowiedziałem, na przykład cały czas, cały czas są stawiani pod pręgierzem, czy dostałem zarzuty prokuratorskie osoby, które Jak pisze prokurator, też za chwileczkę coś na temat wrzucę, które mm, pochwalały akcję na przykład posła Brauna z świecami chanukowymi. Poseł Braun jeszcze nie jest za to skazany, ale już, już, już stawia się zarzuty prokuratorskie ludziom, mowa nienawiści i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tu się będzie, panie redaktorze, dużo działo. Nie możemy tego przysypiać, o tak powiem, nie możemy tego przysypiać i też nie możemy być kanalizowani w takie akcje, powtórzę raz jeszcze, jak akcja doktora Mentzena, bo to jest kanalizowanie naszej uwagi. To jest kanalizowanie naszej uwagi, to jest kierowanie nas na drogę najniższych instynktów, ważnych dla Polaków, ale nic w tej chwili nie wnoszących, a za plecami takiej akcji jak akcja z e, racami pana doktora Mentzena toczą się faktycznie poważne rzeczy, bo kwestia migracji będzie dla Polski za chwilę tak samo ważna jak w Niemczech dla A F D. I pytanie jest takie, czy tą akcję w Polsce, czy tą kwestię migracji w Polsce ma reprezentować pan doktor Mentzen, który wykorzystywać, wykorzystywać ją będzie do własnych malutkich celów i nic z tym potem nie zrobi? Koniec końców dogada się z tym, z którym będzie miał się dogadać? Czy też tą akcję będzie reprezentował pan poseł Braun i Korona, która od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ile się nie mylę, mówi o moratorium migracyjnym. Czy będziemy wchodzili w kwestie migracyjne tylko na poziomie TikToków? Czy też będziemy chcieli realnie zatrzymać tą uchodźczą, nachodźczą falę, która już w tej chwili jest bardzo poważnym zagrożeniem bezpieczeństwa państwa?
No właśnie, podstawowe pytanie i nie wiem, czy jeszcze chciałbyś coś dodać, czy będziemy powoli kończyć w dniu dzisiejszym?
Nie, no już będziemy powolutku kończyć, tak, bo to chyba nam się już nawet czas kończy, dwadzieścia osiem minut widzę.
Tak jest, tak jest. No. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był Sławomir OZDYK. Dziękuję Ci bardzo, Sławku.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zachęcam do oglądania naszych programów na różnych kanałach. Bardzo dziękuję za wsparcie finansowe, które można dokonywać, dokonując darowizn na numer konta widoczny na pasku na dole ekranu. No i zachęcam do zaglądania do naszej księgarni wysyłkowej cep myślnik sklep kropka p l, a tam książki między innymi Grzegorz Braun, Rok w kondominium, Gietrzwałd, Znaczenie dla narodu i Kościoła, a także książki historyczne bardzo ważne, na bardzo bulwersujące wielu tematy. Na przykład Hitler założycielem Izraela, książka niemieckiego autora Henneke Kardela, czy też książka francuskiego autora Pierre de Villemarest, Źródła finansowe komunizmu i nazizmu. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.